Mamy dwa rodzaje generalnie profilaktyki. Profilaktyka pierwotna i profilaktyka wtórna. Profilaktyka pierwotna to są takie działania, które mają zapobiec powstawaniu w ogóle nowotworu, żeby nie zachorować. Tak? Czyli eliminacja czynników ryzyka. Niektóre z tych czynników ryzyka w przypadku nowotworów dróg żółciowych są nieliminowalne. Problem polega na to, trochę jak w raku trzustki, że duża część pacjentów w momencie rozpoznania ma tą zmianę nieresekcyjną, my mówimy, że nie da się tego usunąć. Tak? Klasyczny chemioterapeutyk jest, trudno mi jako onkologowi to mówić, ale taka jest prawda, jest leczeniem głupim, to znaczy ono nie odróżnia, czy niszczy komórkę dzielącą się zdrową czy chorą. Tak? Dlatego klasyczne powikłania chemioterapii, one wynikają z uszkodzenia tych zdrowych komórek dzielących się, na przykład w szpiku kostnym. Leczenie celowane, jego taka intencja to jest znalezienie jakichś celu tak zwanego terapeutycznego na powierzchni komórki nowotworowej lub w jej wnętrzu i projektowanie takich leków, które miałyby rozpoznawać te komórki nowotworowe i odróżnicowywać ich od zdrowych. To nie jest sytuacja, że w Polsce mamy jakieś złe procesy diagnostyczne, tylko to jest właśnie taki trudny, rzadki nowotwór z niespecyficznymi objawami, który nas często zmyli.